Siemanko, szanowanko! Nie no, sorry. Witam was na moim kolejnym odcinku. Już sobie zrobiłem kilka tekstur packów i dzisiaj wam je pokażę. Niektóre dzia- nie działają, a niektóre działają. Tu jest pierwszy mój tekstur pack, który zrobiłem. To drugi. To jest T N T, jakby co, góry nie zrobiłem. To jest e, bedrock. Bedrock, fajny, nie? Świecąca dynia. <laughs> Nie świecąca dynia. Dirt. E, półka na książki. Enchanting table. Pochodnia normalna. Nie wiem, tu jakiś bezgrowy piec. Tu zro-, zro-, zepsute. Zrobię. Tu możecie zrobić, że ma takie nos. Dobra. Tu mam takie kraty, że jakiś więzień tu jest. Podglądacz. Kaktusik. Dircik. I coś z cobblestone zrobiłem. No i to na razie, na razie to, co zrobiłem. Zrobiłem o wiele więcej, ale też trochę nie działają. Sorry. No dobra, no to już się z wami żegnam. Elo.